Cześć, siemanko widzowie, z tej strony SPIKE895. Dzisiaj testujemy oto taki mus o smaku szarlotki. No ciekawe, czy to wypali, czy to będzie smakowało rzeczywiście jak szarlotka, albo chociaż trochę jak szarlotka. I jest ze mną Spajkusia.
Siemanko!
Więc widzowie, Spajkusia tutaj będzie oczywiście ze mną testować. Dawno nie było żadnych testów. Więc tak, na początku najpierw wam tak trochę kamerkę dam no, na biurko, więc nie będziecie zbyt wiele widzieć. A ja tutaj otwieram, nie ma tutaj zbyt dużo otwierania, tylko trzeba odkręcić. No i proszę bardzo, mamy tutaj już otwarte, więc 3, 2, 1, no i testujemy. Ej. To normalnie jest smaczne. Pod względem smaku to daje 10 na 10, ale tak szarlotki nie czuję tutaj najbardziej, więc dam takie 8 na 10.
A ja tyle samo, to jest 8 na 10.
Okej. No smaczne, smaczne, ale jednak mogłoby być bardziej do szarlotki. No takie podobne. Zdecydowanie. Więc już znacie naszą ocenę. Wiem, że to można kupić w Kauflandzie. Jeszcze jest smak sernik. Może kiedyś pojawi się test. Widzowie, więc to było na tyle. Więc pa widzowie!